Jak rozliczyć podatek od zysków wypracowanych z inwestycji giełdowych? To częste pytanie szczególnie początkujących inwestorów. To wygląda tak, że w przypadku polskich brokerów biuro maklerskie, gdzie się prowadzi rachunek, wysyłają na początku roku P I T osiem C. W przypadku zagranicznych brokerów takiego P I T-u się nie otrzymuje, ale to nie stanowi też większego problemu, bo zamiast tego broker najczęściej przygotowuje taki raport, który jest podstawą do obliczeń podatku. W przypadku otrzymania P I T osiem C wskazane tam wartości należy przypisać do P I T trzydzieści osiem i przekazać urzędowi skarbowemu. To oczywiście każdy robi, zachowując odpowiednią ostrożność, na własną odpowiedzialność i pilnując poprawności tych danych. Dlatego też traktujcie ten short jedynie jako materiał referencyjny. W przypadku raportów brokerskich jest to analogiczne, bo należy przypisać wskazane tam wartości do P I T trzydzieści osiem i przekazać urzędowi skarbowemu. Niektórzy brokerzy przygotowują też takie pomoce dotyczące tych rozliczeń i pojawiło się wiele pytań odnośnie brokera Freedom dwadzieścia cztery, który przygotował taką dokładniejszą instrukcję, którą te sprawy powinny być dużo prostsze. Link do tej strony z tym artykułem znajdziecie albo u nas w postach na YouTubie, albo możecie po prostu w Google wpisać Freedom dwadzieścia cztery jak rozliczyć podatek.